Brody jest agamą brodatą. Niedawno obchodziła swoje trzecie urodziny. Kiedy była małą dziewczynką, ktoś z jej rodzeństwa postanowił się zabawić i odgryźć jej końcówkę ogona. To dowód na to, że agamy to zwierzęta, które powinny żyć samotnie. W grupach mogą się nawzajem atakować. Agamy brodate w naturze występują na terenach suchych w Australii. Uwielbiają wygrzewać się na słońcu. W Australii objęte są ochroną. Nie wolno ich wywozić z tego kraju. Jednakże bardzo dobrze rozmnażają się w niewoli, a do na przykład Europy zostały przewiezione kilkadziesiąt lat temu, kiedy jeszcze nie były objęte ochroną. Przyjrzyjmy się budowie agam. Na głowie bardzo dobrze widoczne są nozdrza, oczy, uwielbiam patrzeć w oczy Brody, oraz otwory uszne. Ponoć agamy słyszą jeszcze lepiej niż ludzie. Na górze głowy, pomiędzy oczyma, znajduje się oko ciemieniowe, narząd, którego my nie posiadamy, a oko ciemieniowe służy do badania natężenia promieniowania U V B, które jest szalenie ważne dla tych zwierząt. Ponadto agamy w swoim pyszczku mają wiele małych ząbków. Całe ciało pokryte jest łuskami, natomiast szczególnie na tułowiu, po jego bokach, widoczne są duże kolce. Kiedy agama jest zrelaksowana, pozostają miękkie, elastyczne, ale wówczas, gdy przestraszy się czegoś, napina swoje ciało i kolce mogą stanowić zagrożenie zarówno dla drapieżnika, jak i jakiejś innej agamy. Widoczny jest także ogon, dość długi i mocny. Poza tym cztery łapy zakończone palcami. Każda kończyna ma pięć palców, a na nich ostre pazury, które umożliwiają agamie wspinaczkę zarówno po skałach, jak i po drzewach. Ile waży Brody? trzysta sześćdziesiąt dziewięć gramów. Dorosła agama brodata powinna ważyć od trzystu do pięciuset gramów. <laughs> Jeśli okaże się, że twoja agama waży więcej niż pięćset gramów, to niechybny sygnał, że czas zająć się jej odchudzaniem. Jak długa jest Brody? Około trzydziestu ośmiu centymetrów. Dorosłe agamy brodate powinny mieć od trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu centymetrów. Od czubka ogona do czubka głowy. Przejdźmy teraz do informacji na temat opieki nad agamami brodatymi. Terrarium. Terrarium dla agamy brodatej powinno być dość duże, przynajmniej sto dwadzieścia centymetrów długości oraz sześćdziesiąt wysokości i sześćdziesiąt głębokości. To takie minimum. Oczywiście im większe terrarium, tym lepiej.
Na podłożu proponuję umieścić glinę zmieszaną z piaskiem. Należy ją odpowiednio zwilżyć, a gdy zastygnie, gdy zaschnie, stworzy twardą skorupę. Jest to szalenie istotne, gdyż agamy brodate podczas jedzenia bywa, że połykają kawałki podłoża, a te mogą spowodować jej zaczopowanie, czyli mogą spowodować chorobę zwierzęcia. Glina z piaskiem najlepiej imituje naturalne środowisko, w którym występują agamy brodate i ogranicza ryzyko połknięcia podłoża. Oświetlenie. Jest to bardzo ważny element wyposażenia terrarium. Zadbaj o świetlówki U V B, dzięki którym agama brodata będzie mogła wytwarzać witaminę D trzy. Potrzebne są też żarówki U V A, umożliwiające odpowiednie widzenie otaczającego świata i stymulujące agamy do właściwego zachowania. Istotne jest też to, by mieć żarówki grzewcze, bowiem agama uwielbia wygrzewać się na słońcu. Pokarm. Agamy brodate to niesamowite zwierzaki. Kiedy są małe, jedzą przede wszystkim pokarm zwierzęcy, taki jak świerszcze, na przykład świerszcze bananowe, albo młode karaczany tureckie, madagaskarskie. Chętnie zjadają także młode szarańcze, mączniki, patyczaki bądź straszyki. Tylko niewielką część ich diety stanowi pokarm roślinny, taki jak liście mniszka lekarskiego, roszponki, bazylii, cykoria albo na przykład trzykrotka. Ważne jest to, aby pokarm był posypywany węglanem wapnia, który jest konieczny do prawidłowego rozwoju kości, łusek i kolców, których agama przecież ma mnóstwo. Im agamy stają się starsze, tym większą część ich diety stanowi pokarm roślinny, nawet ponad pięćdziesiąt procent. Poza tym uważaj na to, jak dużo dajesz pokarmu zwierzęcego, zwłaszcza mączników, które są tłuste, bowiem agama może przytyć. Wtedy trzeba będzie zadbać o jej odchudzanie. Agamy brodate niewiele piją. Z reguły wystarczy im ten pokarm, który przyjmują, bo woda jest zarówno w pokarmie roślinnym, jak i w pokarmie zwierzęcym. Stąd nie ma konieczności, by stale była miska z wodą w terrarium agamy brodatej. Wilgotność. Zalecana wilgotność dla agamy brodatej to około sześćdziesiąt procent. Możesz to uzyskać, wstawiając miskę z wodą do terrarium, bądź zraszając codziennie podłoże, ale uważaj, aby nie zraszać zbyt dużo, bowiem jeśli wilgotność będzie nadmierna, to agama może mieć problemy z układem oddechowym. Z kolei jeśli będzie zbyt sucho, mogą pojawić się trudności podczas wylinki. Wentylacja. Przepływ powietrza jest szalenie istotny. Jeśli będzie zbyt wilgotne powietrze, zbyt zatęchłe, ta agama będzie chorować, będzie miała problemy z układem oddechowym. Dlatego zadbaj o odpowiednią wentylację, tworząc otwory po jednej stronie terrarium, czyli w jednej ze ścianek na dole, w innej, najlepiej w ściance po przeciwnej stronie, w górnej części ścianki. Dzięki temu będzie to wentylacja grawitacyjna. Powietrze będzie przepływać przez terrarium, i oczyszczać się. Temperatura. Agamy brodate uwielbiają wygrzewać się na słońcu. Dlatego zadbaj o to, aby Twoja agama miała wyspę ciepła. Miejsce, w którym temperatura będzie od trzydziestu pięciu do czterdziestu stopni Celsjusza. Z naszej perspektywy mega gorąco. Agamy brodate potrzebują także kryjówek. Miejsc, w których będą mogły się schować, kiedy zrobi im się zbyt gorąco. Miejsc cienistych. Przygotuj takie miejsce w swoim terrarium. Skoro agamy uwielbiają ciepło, to zachowaj ostrożność, kiedy wyjmujesz swoją agamę poza terrarium. Jeśli jest temperatura poniżej trzydziestu stopni w Twoim mieszkaniu, to lepiej ogranicz takie wyjmowanie poza terrarium do piętnastu minut. Obserwuj też swoją agamę. Jeśli zauważysz, że robi się nieco bardziej ospała, szuka miejsca, gdzie mogłaby się zdrzemnąć, to niechybny sygnał, że czas wrócić do terrarium. W tym, by odpowiednio regulować temperaturę w różnych miejscach terrarium, mogą pomóc Ci czujniki i automatyczny system włączania bądź wyłączania żarówek. U nas znajdują się dwa czujniki, które pomagają w utrzymaniu stabilnej temperatury wewnątrz terrarium, w różnych miejscach tego terrarium. Zwracam też Twoją uwagę na to, iż żarówki należy regularnie wymieniać. Niektóre co pół roku, niektóre co roku. To oczywiście sprawdzisz na modelu żarówki, który masz u siebie, ale też kontroluj, czy parametry tych żarówek są właściwe, czy nie obniżają się. Jak rozpoznać płeć u agamy brodatej? Jest to w miarę proste. Wystarczy odchylić ogon i spojrzeć na miejsce, gdzie ten ogon się zaczyna. To jest też ujście kloaki, to miejsce, w którym agamy załatwiają swoje potrzeby fizjologiczne. U samicy ta nasada ogona jest w miarę równa, może delikatnie tylko pofalowana lub występuje takie jedno zgrubienie w centralnej części. Z kolei u samca występują dwa pokaźne zgrubienia po bokach. Dwa pokaźne zgrubienia, bowiem samce agam mają dwa penisy. Mówimy, że są to hemipenisy. No właśnie, ja mam tylko jednego, one mają po dwa. Wow. Poza tym te penisy u agam są jednofunkcyjne, czyli tylko i wyłącznie służą do przekazywania nasienia. Nie tak jak u ludzi, wielofunkcyjne do na przykład oddawania moczu i nasienia. Ponadto te penisy są bardzo nabrzmiałe i mają bardzo dużo różnych wyrostków, które po umieszczeniu w kloace samicy powodują, iż on się tam zakleszczy i trudno będzie wydostać takiego penisa na zewnątrz. Ile lat żyją te jaszczurki? W naturze raczej kilka, bardziej trzy, pięć, natomiast w hodowlach jest to około dziesięciu lat. Podobno zdarzały się agamy, które żyły nawet lat osiemnaście, ale to już naprawdę niesamowite staruszki. Pamiętaj o tym, że agamy brodate to zwierzęta żyjące samotnie. Powstrzymaj się od trzymania razem kilku osobników. Ewentualnie dopuszczalne jest trzymanie kilku samic, ale tej samej wielkości. W przeciwnym razie mogą się atakować. Nawet duża agama może zjeść małą agamę.
Jeśli połączysz samca i samicę i dojdzie do kopulacji, to samica może przetrzymywać spermę przez wiele miesięcy w swoim organizmie i wystarczy to nasienie do złożenia wielu serii jaj, z których wyklują się młode agamy. Być może zauważasz czasem, że twoja agama podnosi jedną łapę do góry. To sygnał, hej, ja tu jestem. Po drugie sygnał takiej podległości. Hej, jestem, spoko, poddaję się, wszystko będzie ok, nie będę cię atakować. To może być sygnał, który agama pokazuje innej agamie, którą spotka, ale też bywa, że pokazuje opiekunowi. Myślę, że masz już pakiet podstawowych informacji na temat opieki nad agamami brodatymi. Jeśli jednak masz jakieś dodatkowe pytania albo zechcesz podzielić się refleksją na temat twojej agamy, to napisz to w komentarzu. Jeśli rzeczywiście interesujesz się zwierzętami, zajrzyj na naszą stronę internetową i sprawdź, czy mamy aktualnie zajęcia z opieki nad zwierzętami właśnie dla Ciebie. Vinci kropka f m.